Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie,
Panie, Ty jesteś prawdziwie Zbawicielem świata. Daj nam wody żywej, abyśmy nie pragnęli. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie,
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy źródle. Było to około 6. godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu W duchu i prawdzie. A takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem. Trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w Niego wierzyć dzięki słowu kobiety. Kiedy więc Samarytanie przybyli do Niego, prosili Go, aby u nich został. Pozostał tam zatem 2 dni i o wiele więcej ich uwierzyło dzięki Jego słowu, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki Twemu opowiadaniu, usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ojciec Laurencjusz przyjechał do nas z Kijowa, z Ukrainy, jest Polakiem. Jego nauki na każdej mszy świętej są inne, więc jeżeli ktoś chciałby słyszeć komplet, to może na stronie internetowej znaleźć je w nagraniach. Poprośmy Ducha Świętego, aby wspierał rekolekcjonisty, nas tu obecnych w świątyni, a także tych, którzy łączą się z nami teraz przez radio i przez internet. Przybądź, Duchu Stworzycielu, dusz ludzkich Nauczycielu, racz łaską swoją obdarzyć serca, któreś raczył stworzyć.
Racz łaską Twoją obdarzyć serca, które stworzyć. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przywielebni kaplani, Ojcze Proboszczu, Ojcze Wikariuszu, kochani parafianie, bracia i siostry, umiłowane Boże dzieci. Jaka przepiękna rozmowa dzisiaj jest opisana w Ewangelii Świętego Jana w 4. rozdziale. Jak głęboko można się zastanowić nad tym, co mówi Pan Jezus i co mówi Samarytanka.
Jak ta kobieta musiała naprawdę mieć dobrą, rzetelną wiedzę o tym, że ma przyjść Mesjasz. Tak wyraźnie mówi. On przyjdzie, wszystko nam opowie, wszystko nam wyjaśni. Naprawdę, kochani, przepowiadanie w Izraelu, czyli tradycja ustna, jest na tyle ważna, że my sobie nawet może tutaj nie wyobrażamy tego. Miałem taką możliwość, łaskę Bożą, być na Świętej Ziemi z pielgrzymką i kiedy nam mówiono, że tutaj w Ogrójcu, na tym miejscu klęczał Pan Jezus, ja zapytałem, a gdzie tabliczka, gdzie jest miejsce, gdzie jest udokumentowanie? I po kilku pytaniach zadanych usłyszałem jedną odpowiedź. Jeżeli nam powiedzieli, że tutaj, to nie na innym miejscu, tylko tu. Tak ważne jest słowo. Żaden papier, żadna pieczątka, żaden podpis nie jest tak ważny jak dla Żyda przekazanie ustne, czyli rozmowa. I Pan Jezus też, dlatego tak otwarcie, prosto, spokojnie, ale zdecydowanie mówi, nie pokazując paszportu czy dowodu osobistego. Ja jestem tym, który z Tobą mówi. Ja jestem Mesjaszem. Kochani, dzisiaj ta Ewangelia dopomaga nam zrozumieć jedną ważną rzecz. Kiedy modlimy się Najświętszą liturgią, Eucharystią, Mszą Świętą, jest tam taki moment w łacińskim języku, to nazywa się confiteor, czyli to, cośmy dzisiaj mówili na początku mszy świętej, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. I tam jest ten moment, kiedy my mówimy, przepraszamy Cię, Panie Boże, za to, że zgrzeszyliśmy myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. I tu właśnie jest ta mowa. Dlaczego tak ważna? Dlatego, że mowa to nie są tylko słowa. Powiedzieć można gestem, wiemy, że jest język migowy. Powiedzieć można wyrazem swojej twarzy, nachmurzeniem się albo radosnym uśmiechem. Powiedzieć można, jeżeli się czegoś dokona. Jakimś uczynkiem można mówić. My byliśmy z naszymi parafianami na pielgrzymce w Polsce. Tam właśnie z Kijowa, z Browar, z naszej miejscowości, gdzie jest nasza parafia. I w Warszawie podejmowano nas właśnie tak w domach, bo to było dwa busy. Zaprosili nas do swoich mieszkań ludzie z kościoła, z parafii.
I kiedy nas gościli przez 2 dni i była msza święta już na pożegnanie, myśmy chcieli jakiś prezent zostawić. Kupiliśmy kwiaty, podarunek. I ja wtedy tak starałem się jeszcze z 2 osobami tak wiele powiedzieć, że tak nam było dobrze, że tyle żeśmy dobra doświadczyli, takie gorące wasze serca i gościnne. I ten człowiek, co się później okazało, on był senatorem polskim, pracującym właśnie w parlamencie. Myśmy nie wiedzieli o tym wcześniej, który to wszystko organizował jako parafianin. I on na te wszystkie wielkie, duże, długie słowa powiedział jedno zdanie. Kochani, to wszystko się nazywa Kościół. To były jego słowa. To wszystko, co oni nas gościli, kupowali nam, wozili nas wszędzie, opowiadali, oprowadzali. Myśmy za to im dziękowali, a on powiedział, to wszystko nazywa się Kościół. I to był wyraz ich mowy do nas. To był język miłości. Kochani, mamy dużo sposobów na mówienie. Możemy mówić, jeszcze raz powtórzę, głosem, słowami. Możemy mówić oczyma, uszami, bo jak słuchasz albo nie słuchasz, to też jest mowa. Właśnie milczeniem możesz mówić. I jakie to jest ważne, abyśmy zwrócili uwagę na to, że prawdziwym słowem jest sam Jezus Chrystus, bo głosem jest Jan Chrzciciel, ale słowem Ojca jest sam Chrystus. I tym słowem zostaliśmy stworzeni, kochani. Tym słowem został stworzony cały wszechświat. Wystarczy jedno słowo i stało się. A jakże ważne jest słowo ludzkie. Dlatego Pan Jezus pyta, jeżeli chcesz, pójdź za mną. Tak się pytał swoich uczniów. Święty Antoni z Padwy kiedyś miał taki przypadek, że przyszedł do niego znajomy, ale ten znajomy właśnie nie miał dobrego autorytetu w ludzi, bo jego zachowanie się, jego życie, historia jego nie była ani pobożna, ani moralna. Nie miał nic, czym by mógł tak naprawdę zabłysnąć po ludzku. Mało tego, jeszcze w dodatek był bardzo wulgarny, przeklinał, mówił brzydkie słowa i nikt nie mógł mu zaradzić w tym, żeby go jakoś powstrzymać, nauczyć. I kiedy przyszedł do świętego Antoniego, Święty Antoni tak Bogiem poprowadzony zrobił taką rzecz. Zaprosił go do siebie, wziął taki zwyczajny, gdzieś kazał kupić chyba, taki nocnik, jak dzieci w nocy idą do toalety. Czyściutki, piękny, nowy. Nalał tam herbatę, przyniósł mu i mówi: bracie, bierz. Bardzo smaczna herbata. I on zdziwiony mówi: jak to? Z nocnika mam pić? A on mówi: no właśnie. A Pan Jezus, którego przyjmujesz w Komunii Świętej, ile razy wchodzi w twoje brudne twarz, w twoje zęby, w twoje gardło. Ile razy Pan Jezus poprzez ten gnój diabelski przepycha się, żeby być w twoim sercu. To ty nie pomyślałeś? I to był moment nawrócenia tego przyjaciela świętego Antoniego. Kochani, co musi przemówić do nas, żebyśmy zrozumieli, że Bóg ma coś do powiedzenia, a Bóg mówi w różny sposób. W różny. Nawet w czasie wojny przemawia, w czasie tragedii, w czasie niebezpieczeństwa. Przemawia też błogosławiąc nam poprzez szczęście ludzkie. Pan Bóg ma wiele sposobów. I teraz jedno zadanie. Co trzeba zrobić, żeby kiedy będziemy mówić na mszy świętej, wybacz nam, Panie, za to, że zgrzeszyliśmy mową. Żebyśmy gdzieś głęboko w sercu powiedzieli: Panie Jezu, ale ja nie zgrzeszyłem. To tylko taka modlitwa, to tylko tak trzeba. Ale moja mowa jest dobra, czyli moje postępowanie, mój wzrok, to, co słucham, to, co przekazuję, to, czym się karmię, to, co innym proponuję, to jest wszystko mowa. To jest dialog międzyludzki. A dzisiaj jest możliwość przekazu informacyjnego bardzo mocny, szybki. Czy ten przekaz jest dokładny? Czy on jest prawdziwy? Tak jeden z kaplanów, już takich starszych, już świętej pamięci, który u nas pracował w Gródku, na Podolu, ksiądz Władysław Korczyński, opowiadał na jednym kazaniu, że na pustyni są inne przykazania, nie takie 10, jak my znamy. A tam jest tylko 3 przykazania. Nie wolno komuś wskazać błędną drogę. Nie wolno zniszczyć źródła i nie wolno wyciąć drzewa. 3 przykazania.
Jeżeli człowiek to zachowuje, to mówi o tym bliźniemu, że go kocha. Jeżeli nie, to go zabija już na starcie. I teraz chcemy, kochani, Wielki Post zastanowić się, patrząc na Pana Jezusa i na Samarytankę. Zastanowić się, jaka jest moja mowa. Zobaczcie, święty Piotr, który się wyrzekł Pana Jezusa. Przychodziła kobieta. Pan Jezus był sądzony, oni się grzali przy ogniu. I ona mówi, twoja mowa cię zdradza. On tak mówił jak Pan Jezus. On takie słowa używał. On nawet przecinki stawiał tam, gdzie Pan Jezus to robił. Twoja mowa cię zdradza. Kochani, naprawdę życzę wam i na pewno sobie też, sobie wzajemnie życzmy tego, abyśmy, co nie daj Boże, jakbyśmy gdzieś tam pobłądzili, czy coś złego zrobili, żeby nasza mowa, nasze uczynki były tak podobne do Pana Jezusa, żeby nas bardzo szybko złowili i powiedzieli, wracaj do Boga, bo widać po tobie, że ty jesteś od Boga. Widać, że ty Syn Boży czy córka Boża. Twoja mowa cię zdradza. Kochani, zwróćmy uwagę na naszą mowę. Można naprawdę dużo jeszcze powiedzieć, ale chciałbym zostawić was w takiej esencji, w takim małym źródle i ziarenku, abyście każdy sobie odpowiedzieli, w jaki sposób ja mówię, czym przemawiam, do kogo mówię, kogo słucham i jak mówię do Pana Boga. Czy moja modlitwa jest nakaz, rozkaz, czy moja modlitwa na przykład jest pretensją, a czy moja modlitwa jest po prostu dialogiem. Rozmawiam z Bogiem, bo Go kocham. Rozmawiam czasem milcząc, bo chcę, aby Pan Bóg coś powiedział. I to jest dialog. I niech ten Wielki Post naprawdę nas nauczy wsłuchiwać się w Pana Boga. Więcej słuchać, jak mówić. A mówić to więcej uczynkami. Jak kiedyś powiedział papież Franciszek, jeżeli nawet trzeba, to mówić słowami. Amen.